Witam ponownie, z tej strony SaluTT. Pomyślałem, że zrobię unboxing każdej części podzespoła, który wsadzę do komputera. Następnie wybór padł na pamięć Corsair Vengeance Pro 3200 MHz, dwie kości po 16 GB z podświetleniem RGB. Także wyglądają bardzo ładnie, białe, wyglądają bardzo solidnie. CL16. Naprawdę fajne kości, tak wyglądają z tyłu. Pudełeczko, tak pudełeczko wygląda z przodu. Więc co, nagrywamy następny. Tutaj sobie z telefonu na 4K sobie nagramy, zobaczymy, jak wyglądają teraz po otwarciu Vengeance'y. Także do zobaczenia. Witam ponownie, z tej strony Salu. Tak jak wcześniej mówiłem, teraz sobie zrobimy unboxa Avengersów RGB Pro. Ciekaw jestem, jak wyglądają, bo składam komputer, także CL16, tak wyglądają z tyłu. Opis, wszystko jest, także możemy sobie otworzyć i zobaczyć. Otwierając pudełeczko, coś mamy w pudełeczku? Coś jest, pewnie znowu jak zawsze instrukcja. Corsair Memory, ISO Guide można sobie zeskanować na kodzie QR i co? I dowiedzieć się, co tam pisze. Safety to informacje bezpieczeństwa, pewnie są po polsku. Pewnie są po polsku, bo coraz polski, no... Są ochrony środowiska, także co, dostajemy sobie takie dwie informacje w pudełeczku. Dostajemy kości Vengeance. Wyglądają bardzo ładnie. Wsadzimy je do naszego kompa. Jedna kość po otwarciu. Prezentuje się tak. Bardzo pięknie. Fajne kości, także takie sobie wsadzimy do MSI B550, także co? Robimy teraz następny unboxing. Do zobaczenia.
This is a Brooklyn-bound 2 express train. The next stop is Fulton Street.
Stand clear of the closing doors, please.
No halo, witam właśnie po prezentacji, a jak po złożeniu obudowy i całych komponentów komputera, tak fajnie się prezentują Korsarze Vengeance. Bardzo ładne światło, fajne RGB, połączone razem tutaj po lewej z chłodzeniem wodnym z deep coolem i po prawej z resztą wiatraków. Także elegancko wyglądają, bardzo ładnie. Wciągnę sobie obudowę. Tak można to zaobserwować w obudowie. Tak się prezentują. No, ładny kolor. Ładnie się zmieniają razem. W ustawieniach na Chrome, na Razerze lub na MSI, na płycie można sobie tam sterować oświetleniem. Ja wybrałem taki kolor zmienny, także taki najbardziej mi się podobał. Najbardziej taki stylowy uważam za konkretny, bardzo fajny. No i co? No i będziemy później robić następne wideo, ale nie białe z czarnym. Konkret, naprawdę z Challengerem miazga, naprawdę nie wystarczy, nie trzeba tak dużo tych RGB, żeby ten kolor i to wszystko się fajnie komponowało. Ale te diody naprawdę świetne, eleganckie. Świetne, naprawdę. Tak to wygląda.